Hałas zabija. I to nie tylko nasze uszy, ale też nasze serce. Wielki Post jest czasem milczenia, dlatego że codziennie gigabajty danych przewalają się przez nasze komórki, przez nasze komputery, a przez to przez nasze serce. I wtedy w tym zamęcie bardzo ciężko rozróżnić, który głos we mnie pochodzi od Boga, a który od diabła. I staję się oskarżycielem, tak jak faryzeusze. Biorę kamień złego słowa, biorę kamień przewrotnych myśli i celuję w innych. W milczeniu Jezus mówi: ty też jesteś winny. Wszyscy są grzesznikami. I to nie jest głos, który ma mnie potępić, to jest głos, który ma mnie obudzić. Bo jeśli nie, to będę biegać i zamiast badać, weryfikować swoje serce, zacznę weryfikować serce drugiego. Zamiast modlić się za grzesznika, będę na niego polował. I zamiast dbać o czystość świętych miejsc, tak jak rzekomo robili to faryzeusze, to zacznę wprowadzać do tych miejsc tych, których oskarżam o to, że są brudni i nieczyści. Ale nie po to, żeby im pomóc. Prawo, które dostali Żydzi, które, jak sami mówili, miało być dla nich światłem i życiem, przez to, że zostało samo, zostało wyzute z Boga w ich rękach, w rękach faryzeuszy, to prawo stało się mordercą. Zaczęło zabijać. Miało być kamieniem węgielnym, który buduje Królestwo Boże, a stało się kamieniem w ręku Kaina, który jest wymierzony w drugiego człowieka. Celuj w grzech, zawsze, ale nigdy w człowieka. Bóg mówi dzisiaj pięknie w Ewangelii, w psalmie responsoryjnym przed Ewangelią: ja nie chcę śmierci grzesznika, ale pragnę, żeby się nawrócił i miał życie wieczne. Pragnę. To jest też to słowo, które pada z krzyża, bo Jezus pragnie zbawić wszystkich. Ze swoim zbawieniem idzie do każdego człowieka, także do tych, którzy oskarżali kobietę. Dlatego dał im szansę wsłuchać się w swoje serce, to, co się dzieje w nich, żeby zobaczyli, że czasami pycha potrafi być i często jest o wiele gorszym grzechem od cudzołóstwa, bo jej nie widać, cudzołóstwo owszem. I pycha może być jak rak, który powoli mnie zżera i może mnie też doprowadzić do cudzołóstwa i wielu innych rzeczy. Dlatego kapitalnie, że Jezus dał ten czas na zastanowienie się wszystkim nad tym, co się w nich dzieje i jak żyją.
Największym przegranym tej Ewangelii jest ten, o którym nie ma tam ani słowa. Kobieta, która została przyłapana na cudzołóstwie, musiała być przyłapana z kimś, z jakimś mężczyzną. Prawo różnie interpretowało tego, który grzeszy z kobietą. Facetom zazwyczaj się udawało uciec z różnych względów. Nieważne. Natomiast sam fakt, że był z tą kobietą, pokazuje, że nie miał czystych myśli, nie miał czystych zamiarów. I nie spotkał Jezusa, bo jako jedyny nie znalazł się na środku placu, nie znalazł się przy Jezusie i nie mógł usłyszeć, jak kobieta: ja ciebie nie potępiam. Mój grzech, który zostaje wyciągnięty na zewnątrz w sakramencie pojednania, jest pięknym pomostem, żebym usłyszał od Jezusa: ja ciebie nie potępiam. To jest zawsze trudne stanąć z całym swoim brudem, z całym swoim syfem, jaki jest we mnie, przed kimś, kto reprezentuje Jezusa i to wszystko pokazać. Ale jeśli staję w takiej postawie pokory jak ta kobieta, to zawsze usłyszę: ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz.